Cześć, nazywam się Piotrek Bratosiewicz, a to jest Collecting Stamps, mój projekt, którego celem jest odwiedzenie wszystkich 193 krajów świata. Aktualnie jesteśmy w Palau. Palau, słuchajcie, to jest taki malutki, piękny kraj z bardzo słodką i uroczą, słoneczną flagą. Jest to żółta kropka na niebieskim tle, która oznacza oczywiście piękne, wspaniałe słońce na błękitnym niebie. Na Palau można dostać się tylko i wyłącznie z czterech miejsc na świecie. Pierwszym z nich jest Guam, czyli terytorium zależne od Stanów Zjednoczonych. Drugim jest Papua Nowa Gwinea, trzecim są Filipiny, a czwartym jest Tajwan. Ja przyleciałem z Tajwanu i nie ukrywam, że głównym celem mojej wizyty jest coś, co widziałem już wiele lat temu. Jezioro pełne meduz. Nazywa się Jellyfish Lake i jest jednym z tylko dwóch takich jezior na świecie. Problem w tym, że jak tylko wylądowałem, to od razu wszyscy powiedzieli mi, że meduz już nie ma. Niektórzy twierdzą, że ludzie mieli za dużo kremu do opalania wchodząc do jeziora. Inni, że teraz jest za ciepły sezon. Jedni twierdzą, że meduzy wrócą, inni, że nie. Nie wiadomo. To było tak, że można było pływać wśród, nawet nie przesadzam, tysięcy meduz, które migrowały poziomo pod powierzchnią wody. I są to meduzy, które nie gryzą i nie kują i nie szczypią, jak to się mówi, nie rażą prądem. Na razie jestem tu pierwszy dzień. Dzisiaj wybrałem się na wspaniałą wycieczkę na Rock Islands i na Milky Way. To są takie miejsca w tym archipelagu przepięknych wysp, a Palau genialnie wygląda generalnie z góry. Są takie zielone kłębki takich zielonych kulek na przepięknej turkusowej wodzie, więc jest to zajebiste. Jutro może polecę samolotem, a jak nie, to właśnie pojadę na to jezioro.
Hello baby. Zdecydowałem się na lot widokowy. Można w ten sposób zobaczyć dużo, dużo więcej, szczególnie że oba loty, którymi tutaj przyleciałem, były w środku nocy, więc nic nie widziałem z góry oprócz tego co dron. Czyli o ile w filmie nie będzie to nic niesamowicie nowego, to ja na pewno zobaczę fajnie to na własne oczy. Plus przede wszystkim będę mógł zrobić zdjęcia. Mamy piękny różowy samolot z otwartymi drzwiami, bo tak sobie zażyczyłem, bardzo kulturalnie. Firma jest japońska swoją drogą, więc wszyscy piloci są japońscy, co też ciekawe. No i lecimy. Będziemy lecieć nad tymi wszystkimi miejscami, o których tutaj pan mówi.
So here is airport. We are all the way down to south. First we are flying over the Milky Way, Jellyfish Lake, Long Beach, and next German Channel, and turn to the west and the Blue Corner, and next Seven Islands.
Oh, that's the most beautiful one.
Yeah, miss, yeah, that's my favorite spot.
Yeah. Już się nie mogę doczekać. Witam Państwa. Sytuacja wygląda tak, że z Palau nie mogłem wylecieć przez ostatnie 3 dni. Latanie po wyspach Pacyfiku jest generalnie dość skomplikowane. Jest jedna linia lotnicza, która obsługuje zazwyczaj dany kraj.
Jestem teraz między Palau a częścią Mikronezji dalszą. Loty są co kilka dni. Dzisiejszy lot był opóźniony o 6 godzin, a na podstawie tego lotu jest ustawiany cały harmonogram wszystkich kolejnych lotów. Miałem dzisiaj 5 lotów. Każdy trwa tylko półtorej godziny, ale w związku z tym straciłem wszystkie. Więc wylądowałem właśnie na Guamie, dostałem hotel od linii lotniczych i muszę czekać 2 dni na kolejny lot. Na szczęście uda mi się chyba połączyć wszystkie loty i niewiele stracę. Tracę ostrość. No i dotarłem do hotelu. Wjeżdżam w recepcję i zaraz wjeżdżam do pokoju. Piotr?
Piotr
Yes? Bratosiewicz.
Bratosiewicz.
Very good. Actually, really, really good.
Yeah.
I dzień dobry, witam Państwa. W tym tygodniu jesteśmy w Mikronezji. Przyleciałem wczoraj wieczorem. Mikronezja to takie malutkie państwo, 170 któreś pod względem wielkości państwo świata, 450 razy mniejsze od naszej ukochanej Polski. Technicznie rzecz biorąc nazywa się Sfederowane Stany Mikronezji. Mówi się też Federacja Mikronezji, ale to jest niepoprawnie. Powinno się mówić Sfederowane Stany Mikronezji. W Mikronezji stany są 4. Każdy z nich ma swoją stolicę, każdy jest na innej wyspie. Ja jestem na wyspie Pohnpei. I to jest największa wyspa. Na tej wyspie też znajduje się stolica kraju. Niewiele tu jest do zobaczenia. Jest to oczywiście raj dla nurków, jak większość tych pacyficznych krajów. Dzisiaj są w ogóle wybory do kongresu i później ten kongres decyduje, kto będzie prezydentem kraju. Nie wiem w sumie, czy ma to związek z tym, jaki jest teraz ruch na ulicy, ale wczoraj jak tutaj chodziłem, to nie było ani jednego samochodu o żadnej porze. A samochodów swoją drogą też jest niewiele, bo z tego co pamiętam czytałem 8000 samochodów, mieszka ponad 100 tysięcy osób, czyli wychodzi tam bodajże średnia około 80 aut na 1000 mieszkańców. Czyli niewiele.
Dotarłem do restauracji. Jestem calusieńki mokry. Nie wiem, czy wy to widzicie. Czuję się, jakbym wyszedł spod prysznica, a przeszedłem zaledwie kilometr. Generalnie Mikronezja jest jednym z najwilgotniejszych krajów świata. Jest to też jeden z 11 krajów na świecie, który nigdy nie zanotował minusowej temperatury. To dość ciekawe, bo nawet w Afryce większość krajów miała negatywne temperatury. Restauracja genialna. Unosi się na lasach namorzynowych, jak zresztą większość tej wyspy. Co ciekawe, nie ma też żadnej rzeki na tej wyspie. Wszystko na tych pięknych lasach. W tym hotelu tutaj Seven Express Inn. Pan, który jest tutaj menadżerem, wcześniej pracował.
I was a public servant in government, and then I came back and started helping out the family business.
Yeah. And what's the family business? The hotel is the family business?
The hotel.
So what was your job in the government?
Well, I was a mayor for 16 years, mayor of the town, and then got elected as lieutenant governor for 4 years, and then got elected governor for 4 years.
Oh, you were the mayor. Okay. Okay. Was your job to promote the country?
Well, yeah, we're always promoting our state.
And how is that going? Do you have many visitors in Micronesia?
We had some improvements over the years, but it's really hard when you have only one airline coming this way. The ticket is very expensive, especially coming from the U.S. mainland. No, this is the German bell tower.
Oh, this is the German Bell Tower. That's very nice. Obejrzeliśmy starą niemiecką wieżę, która, bo Mikronezja należała do Niemców w latach 20. i 30., z tego co on mi mówi. A później w latach wojennych II wojny światowej to się zmieniło, została pod opieką Ameryki i tak było do 1986 roku, kiedy Mikronezja zdobyła swoją niepodległość. Konstytucję podpisali już bodajże w 79, ale przez jeszcze 7 lat byli pod opieką Stanów Zjednoczonych. I zresztą dalej w dużym stopniu są. Dostali niepodległość, ale dolar wciąż jest obowiązującą walutą. Nie mają zresztą też swojego wojska, więc przymierze trwa. I w ramach tego porozumienia też mieszkańcy Mikronezji mogą bezwizowo pracować, uczyć się, mieszkać w Stanach, więc bardzo popularny tutaj jest, jeżeli ktoś ma odrobinę chociaż więcej kasy, żeby wysyłać dzieciaki do szkół w Stanach.
I mówiła mi o tym pani, która pracowała na lotnisku w Palau. Mówi mi teraz o tym Marcelo, ale mówiła mi też wczoraj pani z recepcji, więc jest to mega popularne. I tak samo rodzina Marcelo też mieszka w Stanach. Oprócz rodziców jego, którzy wrócili tutaj na starość, tak samo on wraca. A propos tego jeżdżenia samochodem, to wam powiem ciekawostkę, już wam mówiłem, ile jest samochodów, ale powiem wam jeszcze, że na całej wyspie jest ograniczenie prędkości do 30 km na godzinę, więc wszyscy jeżdżą wolniutko. Nie wiem, czy to słyszycie w tym filmie, ale pan, który mnie wiezie, nie zapiął pasów przez całą podróż, więc wszystko pika. Także typowo wyspiarskie podejście. Okej, bye bye.
Bye. See you.
Opuszczam Mikronezję. Wsiadam do samolotu. Śmieszne to jest, bo tutaj jest tylko jeden samolot. Lecę biznesem i tutaj w ogóle wszędzie latam biznesem tak naprawdę, bo jest jeden samolot, który lata między amerykańskimi terytoriami, ale w środku ma przystanki w Mikronezji na dwóch wyspach, a później na dwóch wyspach Marshalla. I ten samolot nazywa się Island Hopper i wszystko jest ustalane pod harmonogram tego samolotu i właśnie na ten samolot się spóźniłem, lecąc na Guam z Palau, bo z Palau na Guam jest kolejny inny samolot. Tamten był opóźniony przez 5 godzin, więc spóźniłem się na ten, a cały harmonogram wszystkich lotów opiera się właśnie na tym locie, który jest teraz. Ciężko to wytłumaczyć. Na koszt linii United byłem przez 5 dni w Guamie i teraz po tych kolejnych 4 dniach w Mikronezji lecę na Wyspy Marshalla, na Majuro, czyli na główną wyspę Wysp Marshalla. Dostałem nowy kraj. 124 państwo na mojej liście. Idę jak burza, można powiedzieć.
No i witam Państwa w nowym kraju. O Jezu, jakie wspaniałe światło w tę stronę. Dostałem piękną pieczątkę wjazdową. To ta okrągła na górze. Za to pan na emigration przy wyjeździe z Mikronezji w ogóle się nie cackał. Wstawił pieczątkę mi na inną pieczątkę, dewastując i pierwszą, i drugą. Bardzo nieprzyjemnie, w ogóle się nie przejmował tym, że ja zbieram sobie te pieczątki. No i co? Pierwszy raz jestem w kraju, który jest atolem. Mam tutaj tylko 2 dni. No tak wygląda lotnisko i słuchajcie, bardzo ciekawa rzecz tutaj jest. Linie lotnicze Nauru, czyli kolejnego kraju, do którego się udaję. I patrzcie, tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda mniej więcej właśnie mapa Oceanii. Pohnpei, czyli największa wyspa w Mikronezji. Tutaj byłem wcześniej. Wcześniej byłem jeszcze w Guamie i w Palau. Z Pohnpei przyleciałem do Majuro, czyli tu, gdzie jestem teraz. Stamtąd będę leciał przez Tarawę, czyli stolicę Kiribati, do Nauru. I później będę wracał właśnie do Tarawy. Do Nauru można polecieć tylko i wyłącznie z dwóch miejsc, trzech miejsc na świecie, przepraszam. O kurde, to ciekawe. Spotkałem właśnie Niemca tutaj i mordziaty też odwiedza wszystkie <laughs> kraje świata, ma 168, więc jest o 40 do przodu ode mnie. Ma 46 lat, siedzi z tyłu. Hello Maurizio.
Hi.
I co, mamy 40, znaczy ja mam 48 godzin na Wyspach Marshalla, akurat pogoda fatalna, cały dzień padało, udało nam się teraz trafić jakieś małe okno pogodowe. Jedziemy szybko pozwiedzać wyspę. Nie ma tutaj oczywiście zbyt wiele do oglądania. Kraj jest 1700 razy mniejszy od Polski. Jak myślałem, że Mikronezja i 450 razy mniejsza jest spore, to tutaj jest 1700 razy mniejsza od Polski. Jest to kraj, który jest atolem. Po raz pierwszy w życiu jestem w kraju, który jest atolem. Atol to jest taka rafa koralowa, wyspa w kształcie pierścienia, która powstaje z rafy koralowej. Wcześniej jest wyspą wulkaniczną. I w środku jest woda i dookoła jest woda. Czasami ta woda jest połączona, czasami nie. W każdym razie nazywa się laguną. I takich krajów tutaj jeszcze jest kilka przede mną w tym regionie. Wynajęliśmy kierowcę. To jest nasz kierowca, nazywa się Davidson, jak Harley. I wiezie nas z jednego końca na drugi koniec wyspy. Całość możemy objechać w godzinę. Jest to 38 mil, czyli jakieś 50 kilometrów. Polatamy dronem, to będziecie mieli trochę lepszą perspektywę na to wszystko, co tu się dzieje.
Dojechaliśmy prawie na drugi koniec wyspy. Przeleciałem dronem nad większością wyspy. Byliśmy w takich momentach, gdzie było naprawdę wąsko, także tylko droga i może 20 metrów z jednej strony wody do drugiej strony do wody. Generalnie jedzie się tak jak po Półwyspie Helskim, tylko że całą prawie wyspę dookoła, tak naprawdę 3/4 wyspy. Nie ma tutaj oczywiście zbyt wiele do zobaczenia, ale przeczytam wam kilka ciekawostek, bo są niezłe. Najwyższa temperatura, jaką kiedykolwiek zarejestrowano, 35 stopni, więc wcale nie aż tak gorąco, ale najniższa temperatura, jaką kiedykolwiek zarejestrowano, to aż 20 stopni. Więc właściwie codziennie jest taka sama temperatura, między 20 a 35 stopni. 9975 km w linii prostej z Warszawy do Majuro, czyli tutaj, gdzie jestem. Nie ma żadnych rzek, nie ma żadnych jezior. Najwyższy punkt na całej wyspie, 10 metrów nad poziomem morza, więc niezbyt wysoko. I co? No nie będę was zanudzał ciekawostkami, bo jak będziecie chcieli, to sobie przeczytacie o Wyspach Marshalla. Ale kilka jest fajnych. Generalnie zawijam mandżur i wracam do hotelu. Jutro rano wstaję i lecę dalej. I wrócę do was wtedy z update'em. Trzymajcie się, buźka, pa.